Filet z sandacza. Pokrojony na 3 części filet z sandacza wkładamy do pieca rozgrzanego do 165 stopni na około 7 minut. Kroimy cebulę w dość grubą kostkę. Następnie jedną papryczkę chili. Marynowaną trawę cytrynową przekrajamy wzdłuż. Wszystko przesmażamy w rondelku. Dodajemy 2 ząbki czosnku, kilka suszonych moreli i śliwki. Obieramy imbir i dodajemy do rondelka. Wyciskamy sok z połowy limonki. Podlewamy szklanką wody. Dodajemy pulpę pomidorową. Doprawiamy solą, pieprzem i cukrem. Zostawiamy na małym ogniu. Kroimy tymianek. Karmelizujemy cukier. I na niego układamy gruszkę. Podlewamy wiśniówką i flambirujemy. Gruszkę i powstały sos posypujemy tymiankiem. Konfitura z cebuli. Cebulę kroimy w kostkę.
Przesmażamy ją na oliwie. Solimy, pieprzymy. Przesmażamy tak, by się zeszkliło. Dodajemy dużą ilość cukru. Flambirujemy na wiśniówce. Dodajemy pulpę pomidorową. Pozostawiony sok ściągamy z ognia i miksujemy. Przesączamy przez sito. Proponujemy upieczoną rybę ułożyć na konfiturze z cebuli. Układamy gruszkę i wszystko podlewamy naszym orientalnym sosem barbecue. Dekorujemy miętą. Smacznego!